Nałóż piankę do golenia na miotłę. Okazuje się, że pianka do golenia ma inne genialne zastosowanie. Weź zwykłą miotłę, którą prawdopodobnie masz już w domu. Nałóż na nią piankę do golenia. Z jednej i drugiej strony, tak żeby pokryła wszystkie włosy. Tak przygotowana miotła będzie zbawieniem dla osób starszych lub tych, co mają problemy z kręgosłupem. Wystarczy tylko ją obrócić i rozprowadzić piankę na płytkach i kabinie prysznicowej. Ta pianka jest jak spienione mydło z wyższą zawartością wodorotlenku potasu, działa więc znakomicie. Pozostaw całość na piętnaście minut. Po tym czasie nałóż na miotłę ścierkę z mikrofibry. Przymocuj ją za pomocą gumki recepturki. W ten sposób można łatwo osuszyć czyszczone obszary, aby nie pozostawiać smug. Od razu zobaczysz, że płytki i toaleta lśni. W łazience unosi się przyjemny zapach, który utrzymuje się nawet kilka dni po sprzątaniu. Pianka czyści również fugi bez zbędnego szorowania.